Maraton trwa, a więc co trzysta łapek kolejny odcinek. Wybraliście teraz Brawl Stars, więc jak zginę, to kończy się ten odcinek. Zobaczymy, jak długo on potrwa. Pewnie niedługo z moimi umiejętnościami. Ale ty wybierz oczywiście kolejną gierkę, w komentarzu napisz, z jakiej gry miałby być odcinek. Pamiętajcie o trzysta łapek, lecimy! To co, zaczynamy, mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, jak zginę, to koniec tego odcinka, więc zaczynamy. Dajcie kolejną gierkę, jaką byście chcieli, żeby było co trzysta łapek. Nowe gry, nowe odcinki, to zależy od was. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że ten odcinek potrwa trochę dłużej. E, Okej, gościu, Eli, czemu ty idziesz do mnie? Eli, Eli, weź, że daj spokój. Daj mi spokój. Ja jestem dobry ziomek, nic mi się nie stanie, mam na... Nie, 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 nie. O, nie, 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 nie. Widzieliście to? Jezu, ja nie wiem, jak ja to przeżyłem, ale <laughs> się udało. Dobra, spadaj, gościu. Jezu, ten odcinek będzie trochę dłuższy z tego, co widzę, ale udało mi się jakoś przetrwać, więc nie jest źle ogólnie, ale może być tylko lepiej. Mam nadzieję, że... Jezu, ten gość ma siedem punktów, ja stąd spadam, słuchajcie, bo on mnie, mi coś zrobi. On mi zrobi kuku. Jezu, ten odcinek będzie dłuższy. Dawaj, Brot, dawaj, Brot, jeszcze wygrasz, jeszcze to wygrasz, mam nadzieję. On, gdzie dwóch się bije, tam Brot korzy- albo i nie korzysta. Dobra, bo oni mnie tu pojadą. Ja jestem pewny, że... Okej, czterech brawlerów zosta... Nie, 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 nie!